Witam pana, panie marszałku. Nazywam się ZbigniewStefanik i jestem niezależnym dziennikarzem. Jestem jednym z tych wyborców, którzy 15 października 2023 roku zagłosowali na trzecią drogę. Zagłosowałem na tą ofertę polityczną nie dlatego, bo jestem wyborcą pana czy PSL-u, ale tylko dlatego, ażeby odsunąć PiS od władzy. Ponieważ hasło, które prezentowaliście wówczas wy liderzy trzeciej drogi, czyli pan, panie Hołownia, jak również lider PSL-u Władysław Kosiniak-Kamysz, czyli albo trzecia droga, albo trzecia kadencja PiSu, to hasło faktycznie było odzwierciedleniem rzeczywistości, bo faktycznie było tak, że bez trzeciej drogi trudno było myśleć o jakiejś koalicji większościowej, która mogłaby odebrać PiSowi władzę. Dlatego też postanowiłem zagłosować na waszą ofertę polityczną, z którą się nie utożsamiam. No i to wam dało około 14% głosów, ponieważ wielu było takich jak ja, którzy zagłosowali na waszą ofertę. I mówię to raz jeszcze. Ja, podobnie jak wielu innych wyborców, zagłosowaliśmy na waszą ofertę polityczną, na trzecią drogę, nie dlatego, że byliśmy waszymi wyborcami, tylko dlatego, żeby odebrać PiSowi władzę. No a teraz co się okazuje? Okazuje się, że pan, panie marszałku, spotyka się potajemnie z Jarosławem Kaczyńskim i Adamem Bielanem, tak, w jakimś mieszkaniu w Warszawie miało miejsce podobno w dniu 3 lipca tego roku spotkanie pomiędzy panem, panie Hołownia, Adamem Bielanem i Jarosławem Kaczyńskim. A więc no, trudno będzie panu wmówić opinii publicznej, że było to spotkanie oficjalne, ponieważ pan jako marszałek Sejmu, jeśli chciał się pan spotkać z liderem największej partii opozycyjnej, mógł pan to zrobić w Sejmie oficjalnie, otwarcie, bez żadnych tajemnic. A więc no, skoro wybraliście panowie spotkanie w jakimś dyskretnym mieszkaniu, rozumiem, w nocy, no to chodziło chyba o coś więcej niż o ułożenie harmonogramu pracy Sejmu po wakacjach. No i to mnie prowadzi do dwóch pytań, panie Hołownia, które zadam wprost. Jaka jest pana cena? To po pierwsze. I co panu obiecał PiS, skoro pan się z nimi spotyka po cichu, potajemnie, dyskretnie? Czy może PiS montuje jakąś koalicję większościową, w której to pan ma grać jakąś rolę? Czy na przykład PiS obiecał panu funkcję marszałka już przy nowej koalicji rządzącej, w której to PiS byłby no, tym liderem? Czy pan zamierza zwyczajnie zdradzić tych wyborców, którzy zagłosowali na pana?
No to pytanie ma sens i te pytania mają sens, dlatego że jeśli pan spotyka się jakoś tam po cichu, dyskretnie z Kaczyńskim i Bielanem, no to chyba nie ma pan czystego sumienia i chyba pan ma świadomość tego, że takie spotkanie może być dwuznaczne, czy przynajmniej interpretowane dwuznacznie. A więc myślę, uważam, że my jako wyborcy mamy prawo do odpowiedzi na te pytania. Co panu obiecał PiS, jaka jest pana cena, no i po której pan stoi obecnie stronie, panie Hołownia, bo ja już osobiście tego nie wiem i nie mam pewności, czy będzie pan lojalny, czy też nie. Mam takie wrażenie, że dla pana osobiste ambicje, kariera są wiele ważniejsze niż sprawy polskie, co jest niemałym kłopotem, dlatego że historia postawiła pana, no można powiedzieć, w centralnej pozycji. Otóż od pana zależy w tym momencie, czy Karol Nawrocki stanie się prezydentem RP, czy też nie. Z prawnego punktu widzenia pan powinien nie przyjąć jego przysięgi. Dlaczego? Dlatego, że o ważności wyborów prezydenckich orzekła Izba, która nie jest sądem. Przypomnę, że Izba Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych nie jest sądem, tak twierdzi TSUE, tak zresztą twierdzi Polski Sąd Najwyższy, tak zresztą twierdzi uchwała 28 sędziów Sądu Najwyższego z ostatnich dni. I właściwie jedyna grupa, która uznaje tą izbę jako sąd, to jest PiS. Dlaczego? Dlatego, że ta izba składa się głównie z osób z PiSu albo pracujących dla PiSu. Dlatego, że ta izba została właśnie stworzona po to, ażeby to aparat partyjny Kaczyńskiego miał wpływ na to, jakie wybory są ważne, jakie są nieważne. No i też dlatego ta izba jest zwyczajnym ciałem politycznym, jest de facto uosobieniem upolitycznienia Sądu Najwyższego i pan o tym dobrze wie, panie marszałku. A więc no, skoro mamy sytuację, w której to ta izba odrzuciła niemal wszystkie protesty wyborcze, mamy sytuację, gdzie prezes Sądu Najwyższego, pani Małgorzata Manowska, mówi wprost, że właściwie ona nie ma żadnego interesu w tym, żeby Rafał Trzaskowski był prezydentem, dlatego że wyrzuci on na bruk ją samą, no i kilka tysięcy tak zwanych neosędziów. Mamy sytuację, w której to jest udowodnione wiele nieprawidłowości w związku z drugą turą wyborów prezydenckich. Mamy udokumentowane przypadki komisji, gdzie doszło do rażących błędów. Pytanie, czy były to błędy zamierzone, czy też niezamierzone. Faktem jest, że jest wiele wątpliwości niewyjaśnionych.
A ta izba postanowiła protesty wyborcze oddalić, jak również postanowiła o nieprzeliczaniu ponownie głosów oddanych w drugiej turze. Tak więc widzimy, że po prostu PiS nie ma interesu w tym, żeby te głosy były przeliczane, a być może wręcz boi się tego przeliczenia. Widzimy, że podczas drugiej tury działy się rzeczy dziwne. Nie wiemy, co się tak naprawdę wydarzyło, ponieważ Sąd Najwyższy nie pozwala tego sprawdzić. Na tym etapie są uzasadnione wątpliwości co do realnego wyniku drugiej tury tych wyborów. I po raz kolejny Sąd Najwyższy uniemożliwił sprawdzenie tego, jakie są realne wyniki. A więc w tych okolicznościach ma pan wszystkie tak naprawdę przesłanki do tego, ażeby nie przyjąć przysięgi Karola Nawrockiego, aby pan go nie zaprzysiężać na prezydenta RP. Mimo to pan deklaruje, że pan to zrobi, że pan zwoła Zgromadzenie Narodowe, że pan tą przysięgę przyjmie. No i to jest przykre, przykre, panie marszałku, ponieważ historia postawiła, jak już mówiłem, pana w takim miejscu, w którym pan jest. To jest trudna sytuacja. Zakładam, że pan się o to nie prosił. Pan chciał być marszałkiem Sejmu po to, żeby móc sobie spokojnie gwiazdorzyć przed wyborami prezydenckimi. No ale okazało się, że wyborcy wycenili pana na mniej niż 5%, a więc no, nie cieszy się pan jakąś tam dużą popularnością. Okazuje się również, że PSL doszedł do wniosku, że współpraca z panem nie jest dla nich jakoś tam korzystna i podziękowali panu za tą współpracę. Podczas kampanii przed pierwszą turą chciał pan wykończyć Trzaskowskiego, wręcz wysiudać go z tych wyborów. Pan składał Tuskowi taką propozycję, żeby to Trzaskowski się wycofał z wyborów, żeby to właśnie pan reprezentował koalicję 15 października, ponieważ w pana opinii miał pan większe szanse na zwycięstwo z Nawrockim. Zresztą atakował pan Nawrockiego podczas kampanii przed pierwszą turą. No, trzeba przyznać, że zachował się pan jednak przyzwoicie po pierwszej turze, ponieważ od razu, bez stawiania żadnych warunków i nawet bez żadnych fochów, bez jakichś tam teatralnych zachowań, postanowił pan poprzeć oficjalnie Trzaskowskiego przed drugą turą i to się panu chwali. Natomiast trzeba też pamiętać o tym, że pan mimo zdrowego rozsądku w wyborach wystartował, gdzie wiadomo było, że pan nie ma żadnych szans i o tym mówili wszyscy, o tym mówiły wszystkie sondaże. Tak więc pan do tego się przyczynił, że Trzaskowski te wybory przegrał, ponieważ atakował go pan również i to bezpardonowo. Tak więc no okej, rozumiem, że pana ambicje są dla pana najważniejsze, no ale okej, dzisiaj jesteśmy dalej, jesteśmy po wyborach.
Po wyborach, o których nie wiemy, kto je wygrał. No i w demokracji chyba to jest problem, no bo pan twierdzi, że pan nie będzie robił zamachu stanu, ponieważ mamy wynik wyborów. No, ale kłopot polega na tym, że nie mamy wyniku wyborów, ponieważ nie wiemy, kto te wybory wygrał. I być może to jest tak, że to właśnie PiS robi zamach stanu, skoro mamy nieprawidłowości udokumentowane, wiemy, że było ich więcej. Sąd Najwyższy, czyli Izba Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych, która zresztą nie jest sądem, uniemożliwia sprawdzenie tego, co się wydarzyło, uniemożliwia przeliczenie głosów, ponowne przeliczenie głosów z drugiej tury, a sama pani Manowska, pani prezes Sądu Najwyższego mówi, że nie ma żadnego interesu w tym, żeby to Trzaskowski wygrał te wybory. No to może to jest tak, że właśnie PiS chce zrobić zamach stanu, a pan jest tym jedynym politykiem, tą jedyną postacią, która może ten zamach stanu powstrzymać. Ale pan tam tego nie widzi, atakuje pan Donalda Tuska, twierdzi pan, że właściwie premier niczego na stole nie położył. No i teraz pytanie, w co pan gra, panie Hołownia? I czy to jest tak, że pan jest jakoś tam dogadany już z PiS-em na coś? No bo tak, do rządu po jego rekonstrukcji pan wchodzić nie zamierza. Właściwie chce pan być poza rządem, gdzieś w parlamencie, robić nie za bardzo wiadomo co. Rozumiem, że chodzi panu o to, ażeby nie być obciążonym działalnością rządu i móc robić siebie takiego swego rodzaju outsidera. Za to skrytykował nawet pana były kolega koalicyjny, czyli Władysław Kosiniak-Kamysz, który mówi, że odpowiedzialność powinni brać za rząd wszyscy liderzy, którzy ten rząd tworzą, w tym pan, panie Hołownia. Ale rozumiem, że są jakieś konflikty z Lewicą, ponieważ w opinii pana polityków, pana ministrów, Lewica, która ma kilka posłów mniej od was w Sejmie, powinna oddać stanowisko wicepremiera, skoro dostaje stanowisko marszałka, które to pan chciał zachować. A więc mamy sytuację, w której to Karol Nawrocki za chwilę może być prezydentem Polski. Mamy sytuację, gdzie PiS może władzę w Polsce odzyskać. Mamy sytuację, gdzie właściwie Polska gdzieś tam zmierza w stronę faszyzmu. A pan, panie Hołownia, cóż, no pan myśli o sobie, o swojej karierze i o tym, jak tu zachować stanowisko marszałka Sejmu, skoro okazało się, że wyborcy w wyborach prezydenckich wycenili pana na niecałe 5%. I panie marszałku, no niestety, ale w sytuacji, gdzie historia wzywa ludzi do pewnej roli, a pan został wezwany przez tą historię i ci ludzie tej roli nie są w stanie sprostać, no to jest po prostu dla nich hańba, tak? No i po prostu pan no już niestety wystawił sobie, już pan sobie wystawił świadectwo.
Bo proszę pamiętać, że historia pana oceni, cokolwiek pan już teraz nie zrobi, ponieważ to od pana zależy, czy Nawrocki będzie prezydentem w najbliższym czasie, czy też nie będzie. No to jeśli pan od niego przysięgę odbierze, no to historia napisze, że mógł pan powstrzymać tą prezydenturę złą dla Polski, a pan nie zrobił nic. Jeśli pan zaś tej przysięgi nie odbierze, to wówczas okej, być może część ludzi powie, że zrobił pan zamach stanu, ale faktem jest, że będzie pan de facto uznawany za męża stanu, który de facto przejmie zresztą obowiązki prezydenta po 6 sierpnia. Wówczas będzie pan mógł doprowadzić do przyjęcia ustawy incydentalnej, którą zresztą pan sam promował. Przypomnę, jest to ta ustawa, z której to wynika, że o ważności wyborów prezydenckich decydują sędziowie najstarsi stażem, czyli 15 z nich, Sądu Najwyższego. No i wówczas po zmianie tej ustawy, po wprowadzeniu tej ustawy, ci sędziowie mogliby ocenić wiarygodność, ważność tych wyborów, które miały miejsce w ich drugiej turze 1 czerwca tego roku, no i mogliby na przykład zarządzić przeliczenie ponowne głosu albo wręcz zarządzić powtórzenie tych wyborów. I wówczas wszystko byłoby legal artis, po prostu byłoby wszystko w porządku, tak? Nikt nie miałby żadnych pretensji do nikogo. Widzimy, że PiS robi wszystko, co może, żeby zablokować liczenie tych głosów. A tutaj, jeśli faktycznie weszła w życie ustawa incydentalna, a pan mógł do tego doprowadzić jako pełniący obowiązki prezydenta, no to bylibyśmy całkowicie w innym miejscu, ponieważ jeśli Nawrocki zasiądzie w fotelu prezydenta, no to faktem jest, że już na zawsze będzie on musiał się mierzyć z takimi oskarżeniami, że został on de facto wybrany w sposób nieprawidłowy, nieuczciwy, a być może wręcz te wybory skręcono. I pan może to powstrzymać, panie Hołownia. Pani tylko pan w tym momencie. Zamiast tego, co pan robi, spotyka się pan z Bielanem, z Kaczyńskim, gdzieś potajemnie, po cichu, dyskretnie. No i pytanie, w co pan gra? I pytanie, jaka jest pana cena? Jaka jest cena pana zasad? Jaka jest cena pana moralności? Ile dla pana znaczy Polska? Co pana jest ważniejsze? Pan sam? Pana ambicje? Czy Polska? Przypomnę, że pana żona Polsce służy jako pilot. Pytanie, komu pan służy? Czy pan służy Polsce, czy pan służy sobie? Panie Hołownia, ma pan obecnie szansę jeszcze przez kilkadziesiąt dni, de facto do 6 sierpnia, aby stać się prawdziwym mężem stanu, tak, aby odegrać jakąś rolę w historii. Natomiast no, widzę, że pan zamiast odgrywania jakiejś roli w historii jako mąż stanu, jako ten, który miał odwagę, tak, zrobić coś, woli pan odgrywać rolę popycha u Tuska albo u Kaczyńskiego, tak, no bo jeśli pan faktycznie odbierze sobie tą szansę, jaką daje panu historia, no to wówczas będzie pan miał do wyboru Tusk albo Kaczyński. No bo pan stoi na czele formacji, która de facto nie istnieje, no bo umówmy się, że ugrupowanie Polska 2050 no to jest jakaś po prostu Partia kanapowa bez struktur terenowych, a więc no, rzeczą oczywistą jest, że to ugrupowanie nie ma absolutnie żadnych szans w jakichkolwiek wyborach. Tak więc no, będzie pan musiał dogadać się z kimś, tak? Albo z Tuskiem, albo z Kaczyńskim, biorąc pod uwagę, że no, z Tuskiem nie układają się wam relacje najlepiej. Pytanie, na co pan może liczyć w Platformie? Moim zdaniem nie na wiele. No i rozumiem, że skoro pan wie, że u Tuska nie za bardzo pana cenią, to pan zastanawia się, jak pana cenią w PiSie i rozumiem, że pan jakieś tam rozmowy z nimi prowadzi. No i to jest przykre, panie Hołownia, kiedy ktoś może naprawdę być mężem stanu, a woli się po prostu sprzedać komuś, tak? Za jakieś stanowisko, czy za jakieś miejsce na liście, no to jest po prostu hańba, to świadczy o człowieku, a o panu to świadczy jak najgorzej. A więc, panie Hołownia, jako wyborca, jako dziennikarz, pytam pana raz jeszcze, co panu obiecał PiS, jaka jest pana cena? Myślę, że mamy prawo to wiedzieć my, wyborcy. Chciałbym również panu przypomnieć raz jeszcze, że większość z tych, którzy głosowali na Trzecią Drogę, nie głosowali dlatego na was, bo was lubią czy cenią, ale tylko i wyłącznie dlatego, ponieważ chcieli odsunąć PiS od władzy. I pan zawarł z tymi wyborcami pewną umowę, tak? Umowę, że pan będzie w grupie, która jest no, pewną tamą dla PiSu. I to była pana deklaracja. Przypomnę raz jeszcze wasze hasło wyborcze Trzeciej Drogi, albo Trzecia Droga, albo trzecia kadencja PiSu. Rozumiem, że Trzeciej Drogi już nie ma, natomiast pan jest jako parlamentarzysta z woli wyborców, jest pan parlamentarzystą, z woli wyborców, z którymi to zawarł pan pewną umowę. A więc czy to się panu podoba, czy nie, pacta sunt servanda, czyli umowy muszą być dotrzymane. Ja oczekuję od pana, panie Hołownia, jako osoba, która no jednak zmusiła się do zagłosowania na pana formację, chociaż nie przepadam ani za panem, ani pana formacją. Oczekuję od pana, panie Hołownia, że pan dotrzyma tej umowy, którą pan zawarł ze mną, z wyborcą. Pan mi zagwarantował w pana ofercie politycznej, że pan będzie członkiem tamy antypisowskiej. Jeśli pan teraz zmienia zdanie, no to niech pan odda mandat. No bo rozumiem, że no jeśli pan przejdzie na stronę PiSu, no to de facto pan tą umowę złamie. Ja bym też się zastanowił na pana miejscu, jaka będzie cena, tak, jeśli pan przejdzie na stronę PiSu, no bo tutaj trudno będzie pana nazwać inaczej niż zdrajcą, tak? No a to chyba nie jest komplement i to nie pomaga, oj nie pomaga, gwarantuję panu w karierze politycznej.
A więc ja na pana miejscu przemyślałbym swoją sytuację. Ja rozumiem, że dla pana to może być ciężki orzech do zgryzienia, ponieważ nie planował pan tego, co się wydarzyło, tak? Nie myślał pan, idąc na stanowisko marszałka, że tyle od pana będzie zależało. No ale tak się stało, tak? Tak chciała historia i tak jest. I koniec, kropka, i tak będzie. I cokolwiek pan nie zrobi, to i tak pana ocenią, tak? Także pan od tej oceny już i tak nie ucieknie, bo pan jest w tym miejscu, w którym pan jest. To jest może niesprawiedliwe, to jest może straszne, to może pana boli, ale tak jest i pan tego nie zmieni, tak? Jakby pan jest tu i teraz i koniec, kropka. I pan nie ma wyboru. A więc no, mi się wydaje, że lepiej być mężem stanu, osobą, którą zapamiętają jako ten, który podjął decyzję odważną, tak? No być może kontrowersyjną, ale odważną. Być może to akurat doprowadzi pana do Pałacu Prezydenckiego, ponieważ myślę, że część wyborców, wdzięcznych wyborców, że pan zablokował Nawrockiego, może chcieć na pana zagłosować. A więc no, to uczyni z pana męża stanu, prawdziwego męża stanu, polityka, który zrobił coś. No i moim zdaniem lepiej być mężem stanu, nawet krytykowanym z różnych stron, ale jednak mężem stanu, osobą, która zrobiła coś, niż popychem w tej czy innej partii, bo pan nie ma szans na nic ani w Platformie, ani w PiSie. W Platformie pana nie chcą, a w PiSie pana wykorzystają i po prostu kopną w tyłek, bo tak Kaczyński robi ze wszystkimi, z którymi wchodzi we współpracę. No, o tym przekonał się Andrzej Lepper, o tym przekonał się Roman Giertych, no, o tym przekonał się Jarosław Gowin, Zbigniew Ziobro, no i również Krzysztof Bosak, który to okazało się poparł Nawrockiego, podobnie jak Konfederacja i ich wyborcy, a teraz w Pałacu Prezydenckim nie ma miejsca dla ludzi z Konfederacji. I Nawrocki niczego nie proponuje, a więc kiedy pan spojrzy na to, jak Kaczyński, jak PiS traktuje tych, którzy wchodzą z nim w współpracę, no to pan zauważy, że to jest raczej taki po prostu kopniak w tyłek, kiedy ktoś już nie jest potrzebny. I gwarantuję panu, że jeśli pan wejdzie w proces z PiS-em, to po prostu kopną pana w tyłek ani sekundy dłużej niż jest to konieczne, dopóki pan im będzie potrzebny, tak? Jak już pan nie będzie potrzebny, po prostu dostanie pan zwyczajnego kopniaka i tyle. Podobnie jak Lepper, Giertych, Gowin, ostatnio Bosak i wielu, wielu innych, których Kaczyński tak właśnie potraktował. I warto to przemyśleć. A więc co pan wybiera? Chce pan być mężem stanu, czy popychem u Kaczyńskiego albo u Tuska? Jaka jest pana cena, panie Hołownia? Jaka jest pana cena? Jaka jest cena pana realności, pana moralności? Jaka jest cena danego przez pana słowa wyborcom? Ile są warte pana słowa? Ile są warte pana zapewnienia?
Czy umowa, którą zawarł pan z nami, wyborcami Trzeciej Drogi, tymi, którzy zagłosowali na pana, nie dlatego, że pana lubią czy popierają, tylko dlatego, żeby PiS nie rządził, czy umowa, że pan będzie wspierał tamę antypisowską, nadal obowiązuje, czy też nie? Bo jeśli nie, to oczekuję od pana, że pan odda po prostu mandat. Tak byłoby uczciwie. Niech pan wybiera, panie Hołownia. Pan musi coś wybrać, pan nie ma wyboru. Kim pan chce być i gdzie pan chce być. Wybór należy do pana. To tyle.